Mam wrażenie, że w sieci wciąż jest niewiele materiałów na temat Afryki, a mój niedawny odcinek udowadnia, że ten temat bardzo was interesuje. Dlatego w dzisiejszym odcinku opowiem wam o pojedynku muzyka z dyktatorem. Dowiecie się, dlaczego Botswana zagroziła, że wyśle Niemcom dwadzieścia tysięcy słoni oraz gdzie dalej panuje niewolnictwo. Numer dziesięć. Życie w przeszłości. Wielu turystów przyjeżdżających do Afryki ma pewne stereotypowe oczekiwania. Chciałoby zobaczyć słonia na safari, zachód słońca nad sawanną oraz plemię żyjące według starych zasad. Jednak globalizacja sprawiła, że odizolowane plemiona są dziś rzadkością, szczególnie gdy codziennie odwiedzają je turyści. Doprowadziło to do absurdalnego procederu, gdzie w wielu miejscach do skansenów przypominających tradycyjne wioski przyjeżdżają ludzie z okolicznych miasteczek, udając, że żyją w ten sposób. Gdyby traktować to jak rekonstrukcję, to pewnie nie byłoby problemu, ale nie każdy przewodnik powie, jaka jest prawda. To tak, jakby ktoś zabierał zagranicznych turystów do Biskupina i twierdził, że niektórzy Słowianie wciąż żyją w średniowieczu. Dobrym przykładem są popularne wizyty w wioskach Masajów, na jakie możemy natrafić w Kenii czy Tanzanii. Wiele z nich nie jest na co dzień zamieszkałych, a tradycyjne śpiewy i tańce są odprawiane wyłącznie pod turystów. Co gorsza, często w cały ten proceder zaangażowane są dzieci, które znają kilka słów po angielsku, którymi mogą się pochwalić przed zagranicznymi turystami. Często takie wizyty mają charakter ludzkiego safari, gdzie biali turyści bez opamiętania robią zdjęcia Masajom, nawet nie pytając ich o zgodę. Ale przecież Masajowie sami wybrali taki biznes. Nie do końca. Według niektórych źródeł w dwa tysiące siedemnastym roku niemal osiemdziesiąt procent kenijskich Masajów żyło poniżej granicy ubóstwa. Wielu z nich jest zdesperowanych i tylko dlatego zgadza się na odwiedziny turystów. Jak podaje Guardian, w okolicach dwa tysiące siedemnastego dwadzieścia tysięcy Masajów straciło dom, ponieważ ich tereny zostały przeznaczone na safari lub teren łowiecki. Dla niektórych turystyka była jedyną opcją. Co gorsza, zazwyczaj trafia do nich jedynie mały procent z tego, ile kosztują wycieczki, a od każdego sprzedanego produktu muszą zapłacić prowizję przewodnikowi, który przywiózł turystów. Numer dziewięć. Strefa wpływów. Już od wielu lat zachodni krytycy ostrzegają o rosnącym wpływie Chin w afrykańskich krajach. Chodzi zarówno o drogie inwestycje, jak i udzielanie pożyczek, które mogą przekładać się na wpływ polityczny w regionie. Zadłużenie ma wpływać na decyzje afrykańskich władz w głosowaniach O N Z, tak żeby nie przeszkadzały Chinom. Współpraca pomiędzy Afryką i Chinami sięga lat siedemdziesiątych.
Jak podaje Bloomberg, jednym z pierwszych wspólnych projektów była linia kolejowa Tazara, łącząca Tanzanię i Zambię. Chiny znały się na realizacji szybkich i niedrogich projektów, dlatego był to początek długiej współpracy. Do tego dochodzą jeszcze wielomilionowe pożyczki. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Chiny współpracowały z aż trzydziestoma pięcioma afrykańskimi krajami. Dla wielu z nich były najlepszą opcją. Rząd nie miał pieniędzy, a Zachód nie proponował lepszej alternatywy. Zachodni eksperci dziś ostrzegają, że Chiny udzielają pożyczek krajom, gdzie nie przestrzega się praw człowieka. Jednak w przeszłości państwom Zachodu także nie przeszkadzała współpraca z dyktatorami. Na koniec warto dodać, że także Rosja stara się umacniać swoje wpływy w regionie. Afryka pozostaje znaczącą strefą wpływów na arenie międzynarodowej. Numer osiem. Zanieczyszczenia. Zazwyczaj, gdy w sieci pojawia się temat produkcji gazów cieplarnianych, ktoś rzuca argument, że my w Europie mamy się starać, a to Azja i Afryka są za to najbardziej odpowiedzialne. Jednak według danych O N Z Afryka odpowiada za zaledwie dwa do trzech procent światowej emisji dwutlenku węgla ze źródeł energetycznych i przemysłowych. Według badania przeprowadzonego przez Oxfam, przeciętny mieszkaniec Wielkiej Brytanii produkuje mniej więcej tyle samo dwutlenku węgla przez dwa tygodnie, co jedna osoba w Burkina Faso przez cały rok. Jak podaje Dipo Faloyin, autor książki Afryka to nie państwo, wśród dziesięciu państw na świecie, które już odczuły zmiany klimatyczne, znajduje się aż pięć afrykańskich krajów, w tym między innymi Mozambik, który jest narażony na groźne cyklony tropikalne. W dwa tysiące dziewiętnastym roku uderzył w niego cyklon Idai, najpotężniejszy w historii Afryki Południowej. Burze zabiły ponad tysiąc osób, setki tysięcy ludzi było zmuszonych do opuszczenia swoich domów. Zaledwie sześć tygodni później uderzył drugi, bardziej śmiertelny cyklon. Zjawiska pogodowe zniszczyły wówczas setki tysięcy hektarów upraw. Ocieplanie powierzchni oceanu wynikające ze zmian klimatu wywołanych działalnością człowieka może powodować w przyszłości jeszcze silniejsze cyklony tropikalne oraz powodzie spowodowane obfitymi opadami deszczów. Dlatego eksperci już dziś alarmują, że w przyszłości może nas czekać gigantyczna fala uchodźców klimatycznych. Ale niektóre z państw afrykańskich już inwestują w ekologiczne rozwiązania. Na przykład w Maroko zbudowano największy na świecie kompleks baterii słonecznych. Ma ponad trzy tysiące hektarów. Jest tam dość paneli słonecznych, aby pokryć energią sześć procent zapotrzebowania energetycznego kraju. Numer siedem. Muzyk kontra dyktator. Bobi Wine to ugandyjski muzyk, działacz społeczny i polityk. Jego pełne imię to Robert Kyagulanyi Ssentamu. Gdy miał dwadzieścia sześć lat, był jednym z najpopularniejszych muzyków w całej Ugandzie. Zarabiał świetne pieniądze i jeździł Cadillaciem sprowadzonym ze Stanów. Pewnej nocy, gdy podjechał pod klub, ktoś przyłożył mu w twarz z powodu obnoszenia się ze swoim bogactwem. Jak stwierdził, doznał potem olśnienia.
Sam wyrósł w slumsach, a muzyka była początkowo jego drogą ucieczki. Po tym wydarzeniu zaczął pisać teksty, które opisywały realia, w których się wychował. To przyniosło mu jeszcze większą sławę, dlatego w dwa tysiące siedemnastym postanowił wziąć udział w wyborach do parlamentu. osiemdziesiąt procent ugandyjskiego społeczeństwa stanowili milenialsi, którzy czekali na kogoś, kto będzie ich reprezentował. Wine został wybrany i wkrótce stał się jednym z ważniejszych przedstawicieli opozycji. Jego przeciwnikiem był prezydent Museveni, który doszedł do władzy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Jak pisze Dipofaloin, kilka lat od wejścia do parlamentu Wine ogłosił, że wystartuje w wyborach prezydenckich. Od razu uderzyła w niego machina rządowych represji. Zabroniono mu organizowania koncertów. Jego spotkania przedwyborcze rozpędzała policja. Aresztowano i zabito dziesiątki jego fanów, a niektórzy zniknęli. Wine został zatrzymany przez Służbę Bezpieczeństwa w sierpniu dwa tysiące osiemnastego roku. W areszcie mocno go pobito, do tego stopnia, że nie mógł chodzić. Przed wyborami w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, na kilka dni przed głosowaniem, odłączono internet w całym kraju, a Wine trafił do aresztu domowego. Wybuchły protesty, w których zginęło kilkadziesiąt osób. Ostatecznie poprzedni prezydent Museveni został ogłoszony zwycięzcą, a obserwatorzy uznali wybory za wolne i sprawiedliwe. Wine twierdził jednak, że były sfałszowane. Niedawno znów został umieszczony w areszcie domowym, gdy w kraju wybuchły protesty z powodu złego stanu dróg. Numer sześć. Namibijskie me-too. Jak pisze Dipofaloin, w dwa tysiące dwudziestym roku w Namibii odnotowywano miesięcznie średnio około dwustu incydentów przemocy domowej. Jedna Namibijka na cztery przeżyła atak na tle seksualnym ze strony własnego partnera. W trakcie lockdownów stało się to jeszcze groźniejsze, gdy ofiary z konieczności pozostawały pod jednym dachem ze swoimi oprawcami. Sytuacja była beznadziejna, jednak szale goryczy przelało zabójstwo dwudziestodwuletniej Shannon Wasserfall. W kraju wybuchły protesty na wielką skalę. Demonstranci domagali się, żeby prezydent podjął radykalne środki w celu ograniczenia przemocy wobec kobiet i dzieci. Żądano opracowania rejestru przestępców seksualnych, zaktualizowania prawa karnego i rozwiązania podobnych spraw, które utknęły w sądzie. Poza tym protestujący domagali się, żeby funkcjonariusze przeszli specjalne szkolenie dotyczące przemocy seksualnej. Dotyczyło to także nauczycieli. Niestety nie obyło się bez aresztowań, w tym także dziennikarzy, którzy relacjonowali protesty. Ostatecznie jednak odniosły skutek. Wkrótce władze przedstawiły kompleksowy plan działania. Premier zapowiedziała między innymi ustanowienie sądów zajmujących się wyłącznie przemocą na tle seksualnym oraz rewizję prawa. Niestety, Namibię czeka jeszcze długa droga, zanim wszystkie zmiany zostaną wprowadzone. Wciąż nie wszyscy politycy są skorzy do zmian Jeszcze w dwa tysiące dwudziestym drugim roku posłanka Elma Dienda kwestionowała istnienie gwałtu w małżeństwie. Numer pięć. Słonie. Niedawno mogliście natrafić na informację o tym, że prezydent Botswany zagroził Niemcom, że wyśle do nich dwadzieścia tysięcy słoni. To oczywiście słowa rzucane na wiatr, ale o co tak właściwie chodzi w tym dziwnym ostrzeżeniu? Jak podaje Rzeczpospolita, prezydent w rozmowie z Bildem miał powiedzieć: Niemcy powinny żyć ze zwierzętami w sposób, który próbują nam wmówić. W Botswanie mieszka jedna trzecia światowej populacji słoni, około sto trzydzieści tysięcy zwierząt z tego gatunku. Stada słoni niszczą mienie mieszkańców kraju, zjadają rośliny uprawne i tratują mieszkańców. Pomimo tego, że Botswana zakazała polowania na słonie dla trofeów w dwa tysiące czternastym roku, to zawiesiła zakaz w dwa tysiące dziewiętnastym. Obecnie obowiązują tam roczne kwoty określające liczbę zwierząt, które mogą być upolowane. W ramach kontroli populacji Botswana przekazała wcześniej osiem tysięcy słoni do niedalekiej Angolii. Jednak niedawno zapowiedziała odstrzał, co spotkało się z głośną krytyką obrońców praw zwierząt, między innymi z Niemiec. Jak zauważają krytycy, odstrzał jest bardzo traumatyczny dla słoni i może sprawić, że całe stada będą agresywne w stosunku do ludzi czy pojazdów, które będą kojarzyć się z zabijaniem. Dlatego częstym sposobem odstrzału jest zabijanie całych stad, zarówno młodych, jak i starych słoni. Alternatywnym rozwiązaniem byłoby faktyczne przesłanie słoni do sąsiednich krajów, ale to wiele droższe. Dlatego, żeby wywrzeć presję na Botswanie, zarówno Niemcy, jak i Wielka Brytania zaczęły rozważać zakaz importu trofeów, co do tej pory jest legalne. To chyba dla mnie największe zaskoczenie, bo myślałem, że takie zakazy od dawna obowiązują. Numer cztery. Niewolnictwo dzisiaj. Mauretania jest ostatnim państwem na świecie, które zniosło niewolnictwo. Nastąpiło to w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Jednak dopiero w dwa tysiące siódmym uchwalono przepisy pozwalające walczyć z tym procederem i ścigać handlarzy czy właścicieli niewolników. Ale skazywane są wyłącznie pojedyncze osoby, a kary to zazwyczaj od dwóch do pięciu lat więzienia. Największa wynosiła dwadzieścia lat. Dlatego też niewolnictwo wciąż jest tam praktykowane. Jak podaje organizacja Walk Free, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w Mauretanii mogło być nawet sto czterdzieści dziewięć tysięcy niewolników. Bicie, poniżanie czy praca przymusowa są dla nich codziennością. Niewolnicy najczęściej nie dziedziczą majątku i nie mogą zeznawać w sądzie. Nawet imamowie nie udzielają im ślubu bez zgody właściciela. Jeszcze większy problem panuje w Erytrei, która w rankingach współczesnego niewolnictwa figuruje na niechlubnym drugim miejscu. Według Walk Free w niewoli żyje tam ponad trzysta dwadzieścia tysięcy osób.
Podobnie jak w przypadku Mauretanii, Erytrea zabrania pracy przymusowej, ale nawet rząd nie przestrzega własnych zasad. Zarówno mężczyzn, jak i kobiety zmusza się do pracy w służbie państwowej, która powinna trwać przez osiemnaście miesięcy. Okres ten jednak często trwa bez końca, a Erytrejczycy zmuszani są do niebezpiecznej pracy, na przykład w kopalniach. Numer trzy. Somalijscy piraci. Już od jakiegoś czasu somalijscy piraci nie stanowili większego zagrożenia. W ciągu ostatnich lat światowe potęgi zdecydowały się na serię brutalnych interwencji, które miały na celu zwalczenie piratów. Poza tym wsparto tak zwane siły morskiej policji Puntlandu, które stale zapewniają bezpieczeństwo w regionie. Setki piratów trafiło już do więzienia, odbito nawet wcześniej okupowane porty i miasteczka. Jednak wody wokół Somalii wciąż nie są w pełni bezpieczne. Jak podaje Rzeczpospolita, w grudniu zeszłego roku piraci uprowadzili statek płynący z Korei Południowej. Doprowadzili go na brzeg i tam rozkradli ładunek. Eksperci są jednak zgodni, że jest mało prawdopodobne, aby Somalijczycy wrócili do skali procederu sprzed lat. Jak dowiemy się z artykułu Błażeja Popławskiego z Pomocnika Historycznego Polityki, w dwa tysiące dziewiątym roku u wybrzeży Somalii doszło do ponad dwustu ataków na statki, co trzeci był skuteczny. Szacuje się, że piractwem w szczytowym momencie tego procederu parało się kilka tysięcy Somalijczyków, co mogło zapewniać byt nawet kilkudziesięciu tysiącom osób. Wysokość okupów rosła. W latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące dziewiątego przeciętny wynosił kilkaset tysięcy dolarów, a po dwa tysiące dziesiątym roku nawet kilka milionów. Piractwo stawało się coraz bardziej popularne, a morski rozbój był stylem życia gwarantującym stabilizację. Zyski jednak rzadko trafiały do kieszeni porywających statki. Zwykle większą część przejmowali organizatorzy czy lokalni liderzy. Warto zauważyć, że od tych lat wiele się zmieniło, między innymi system ochrony tankowców, dzięki czemu marynarze mogą lepiej się bronić. Numer dwa. Migracja wewnętrzna. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy z tego, że większość afrykańskich imigrantów pozostaje na kontynencie. Jak podaje Africa Center for Strategic Studies, dotyczy to aż osiemdziesiąt procent afrykańskich imigrantów. W samym R P A żyją aż trzy miliony osób z Zimbabwe. Wiele z nich składa wnioski o azyl, ale takie sprawy potrafią ciągnąć się latami. Reportaż Deutsche Welle opowiada o kobiecie, która aplikowała o azyl w dwa tysiące jedenastym roku. Czas potrzebny na rozpatrzenie wniosku przedłużano już kilkanaście razy i wciąż czeka na jego akceptację. Szacuje się, że obecnie w samym R P A aż sto trzydzieści tysięcy osób jest w podobnej sytuacji. W ciągu dwóch lat udało się rozpatrzyć zaledwie dwadzieścia tysięcy wniosków o azyl, ale nowych aplikacji stale przybywa. W tym przypadku mówimy jednak o imigrantach, na przykład ekonomicznych. Sytuacja wygląda jednak podobnie w przypadku uchodźców. Według danych O N Z W dwa tysiące dwudziestym drugim roku kraje Afryki Subsaharyjskiej gościły ponad jedną piątą wszystkich uchodźców na całym świecie. Wśród afrykańskich krajów najwięcej uchodźców znajduje się w Etiopii, to nawet dziewięćset czterdzieści tysięcy osób. Ale również mieszkańcy tego kraju decydują się na podróż za lepszym życiem, między innymi do Arabii Saudyjskiej, przedostając się przez Jemen. Organizacja Human Rights Watch oskarżyła saudyjską Straż Graniczną o zamordowanie setek Etiopczyków, którzy próbowali przedostać się do kraju. Do incydentów na granicy miało dochodzić od marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a zabójstwa miały być powszechne i systematyczne. Numer jeden. Droga powrotna. Szacuje się, że w samym dwa tysiące dwudziestym drugim roku ponad dwa tysiące afrykańskich migrantów zginęło, próbując przedostać się przez Morze Śródziemne. To bardzo niebezpieczna podróż, dlatego żeby zniechęcić ludzi do wyjazdu, w niektórych afrykańskich krajach funkcjonują programy dla osób, które zostaną deportowane lub zdecydują się zawrócić w trakcie podróży. Deutsche Welle nagrało reportaż o sytuacji w Gambii, gdzie osoby, którym nie udało się dostać do Europy, mogą liczyć na wsparcie Międzynarodowej Organizacji do Spraw Migracji, w skrócie I O M. Pomaga ona niedoszłym imigrantom w ponownej integracji, oferując na przykład szkolenia czy wsparcie w założeniu biznesu. Pomiędzy dwa tysiące siedemnastym i dwa tysiące dwudziestym pierwszym wsparła ponad sześć i pół tysiąca osób. Jak to działa? Na start osoby, które wróciły, mogą liczyć na drobne kieszonkowe. I O M może ich wesprzeć w powrocie do szkoły lub zapewnić szkolenie zawodowe. Jeśli ktoś ma plan na własną działalność, może otrzymać tysiąc euro na start, ale zamiast pieniędzy do ręki musi przedstawić faktury do opłacenia. W reportażu poznajemy dwie osoby. Jeden z mężczyzn przeznaczył kieszonkowe na ciuchy, a potem załatwiał lewe faktury, żeby otrzymać pieniądze na biznes. Po roku znów chciał wracać do Europy. Jego znajomy zainwestował w hodowlę kóz, a jego biznes się rozkręcił i udało mu się zarobić dwukrotność otrzymanej dotacji. Również wiele europejskich krajów ułatwia powrót do domu. Szwajcaria przez lata oferowała osobom bez odpowiednich papierów bilety lotnicze do domu i równowartość tysiąca euro na start. Musiały się jednak zgodzić na dobrowolną deportację. Jeśli odmówiły, a sąd nie przyznał im azylu, byli deportowani jak więzień, w kajdankach, a na miejscu odbierała ich policja. I to już wszystko na dziś. Chcecie zobaczyć więcej odcinków na temat Afryki? Dajcie znać w komentarzach. Dajcie też znać, jaki afrykański kraj chcielibyście najbardziej odwiedzić. Poza tym sprawdźcie poprzedni odcinek z tej serii i widzimy się niedługo. Piona!